Trwają przygotowania do dużej imprezy motoryzacyjnej, która za nieco ponad dwa tygodnie odbędzie się w Szydłowcu. Będzie to pierwsza edycja zlotu miłośników aut z grupy V A G, która docelowo ma mieć charakter ogólnopolski. Co czekać będzie na fanów motoryzacji? O tym reporter R M F Maxxx Michał Michta.
Około czterystu aut pojawi się na zlocie, zapowiadają organizatorzy z klubu V A G Szydłowiec. Będzie można oglądać najbardziej dopieszczone klasyczne auta, te o najbardziej obniżonym podwoziu, czy z najlepszym systemem car audio.
Będzie trochę aut, spodziewamy się jakichś przyjezdnych czterysta trzysta samochodów i zwiedzających z naszego regionu, jak i z całej Polski, można powiedzieć. Liczymy na jakieś minimum tysiąc, półtora tysiąca osób zwiedzających z okolicy.
Zlot odbędzie się nad Zalewem Szydłowieckim przy ulicy Folwarcznej. Będzie bardzo łatwo do nas trafić, praktycznie w centrum Szydłowca.
Mówili Daniel Nowocień i Karol Sobczak z klubu V A G Szydłowiec. Zlot odbędzie się trzeciego maja. Jest więc jeszcze trochę czasu, jednak organizatorzy już teraz promują imprezę, by miłośnicy motoryzacji z regionu nie planowali dalszych weekendowych wypadów. Zachęcają do spędzenia majówki właśnie w Szydłowcu. Tym bardziej, że w tym czasie odbywać się będzie też Święto Miasta.
R M F Maxxx.
Na majówkę w Szydłowcu zaprasza miłośników motoryzacji miejscowy klub V A G Szydłowiec. Jego członkowie planują trzeciego maja duży zlot aut połączony z ich prezentacją oraz wieloma atrakcjami. Skąd pomysł na zorganizowanie takiego zlotu?
Po prostu jeździmy po różnych zlotach jako klub motoryzacyjny V A G. Fajna zabawa, integracja. No i postanowiliśmy sami coś takiego zorganizować, żeby ludzie spostrzegli nas jak najlepszej strony i że potrafimy takie coś też sami zinicjować.
No, będzie trochę aut, spodziewamy się jakichś przyjezdnych czterysta trzysta samochodów i zwiedzających z naszego regionu, jak i z całej Polski, można powiedzieć. Liczymy na jakieś minimum tysiąc, półtora tysiąca osób zwiedzających z okolicy.
Zlot odbędzie się nad Zalewem Szydłowieckim przy ulicy Folwarcznej. Także będzie bardzo łatwo do nas trafić, praktycznie w centrum Szydłowca.
Już teraz wiadomo, że popularnością cieszyły się będą konkursy dla miłośników motoryzacji.
Wybieramy trzy sztuki najładniejszych aut z całego zlotu. Drugi to będzie Fest Klasyk, wybór najbardziej dopieszczonego klasyka zlotu. Trzecia konkurencja, wybór najładniejszej felgi. Najniższe auto zlotu, Fest Granie, czyli najgłośniejsze audio.
O imprezie V A G Szydłowiec Fest mówili organizatorzy Daniel Nowocień i Karol Sobczak.